Hey yo, second floor.
Kurwa mać! Co za chuj!
Ej, jo.
You located a bomb. Defuser is active, protected at all costs. One op four remaining. Op four eliminated. Friendly mission successful.
Kurwa, nawet nic nie zrobiłem. Jest w łazienkach.
Defuser is active, protected at all costs.
Kurwa, w jakich łazienkach? W kuchni
Dobra.
Op four eliminated.
był. A skamowałeś mnie.
Kuchni, no! Łazienki i kuchnia to blisko, bardzo blisko. Mógł przejść.
Tak, ale... No nie wiem, czy kurwa sikasz w kuchni, ale dobra.
To powiedziałem w łazienkach, bo był w łazienkach, a później przeszedł do kuchni.
Tak, logicznie.
<laughs> Do kuchni nadal?
No, nikt nie sika w łazience.
<laughs> Nie, podziękuję.
Do stosu.
Nigdzie nie w łazienkach.
<laughs>
Tak. <laughs> Znowu oczekuję pierdolu.
Mmm, tata.
<laughs> Pierwszy wygrany mecz.
Op four eliminated. Mission successful.
Uff, nice.
Oh, yeah.
Co robicie?
Gramy w R sześć.
Rainbowa.
A gracie dalej?
No.
O, mogę na siedem dni ten boostera kupić.
Ja też chcę.
Shift F dwa, naciskasz ikonkę Rainbowa Rewards i zobacz, ile masz tych punktów unit.
Nagrody. sto czterdzieści pięć. Mogę siedmiodniowe doładowanie kupić.
Dobra, ja mam tu jakieś darmowe doładowanie, nie wiem skąd. Na siedem dni jeszcze, ja pierdolę.
Dobra, ty... Jak uruchomić to doładowanie? A, tu. I tu mam siedem.
Musisz zadzwonić po pewien numer.
Ej, oszukali mnie. <laughs> Kupiłem to i...
A musisz restartować grę.
Ale gówno. Eee, to na razie mi się nie chce. Dobra, dopalacze aktywujemy.
Nie miałem nic tam.
Dopalacze... Aktywuję, dobra.
Aktywuję też.
Ale nie bierz dopalaczy.
Co? Już za późno, wleciało.
Co?
Za późno.
Dobry towar. Coca-Cola z Fortnite. Nowy smak, robi wrażenie.
Nikt nie kupi pewnie.
Ja bym kupił.
Nie no.
Czy chujowe mapy się trafiły?
Wszystkie są. Brak bana też jest chujowy, bo nie ma, nie ma obrazka nawet.
Bo nie ma bana.
Kurwa. O!
You. You're finally awake.
Ej, czemu kurwa wyszedł do nas?
No uznał, że za łatwa gierka, żeby nam za łatwo nie było.
Prawdopodobnie.
A to ty, Exon.
Jak ja?
Nie widać cię w kartach. A dobra, teraz się pojawił.
Było cię w kartę.
Jestem.
Dobra.
Hello there.
You have dropped the defuser.
On kurwa tym głównym przejściem debil przeszedł.
Ganka.
One op four remaining.
A jak on kurwa wybuchł, jak ja tędy przeszedłem?
The defuser is now secured.
Hello there.
Seconds.
Tutaj
Bomb located by Op four.
oznaczone w skanowaniu.
Kurwa, nad głową! I czy pakiet będzie?
Nie.
Jest pakiet!
No, mnie nie. Eee. Nie ma otwierania, lecimy dalej. Dopalacz się.
Marnuję, no właśnie.
No. Tu są ważne nasze sekundy.
To rzeczy ważne i ważniejsze, rozumiem, rozumiem.
No właśnie, pakiet nie jest ważny. Uzbierasz drugi i otworzysz dwa, a nie będziesz otwierał pojedynczo.
Kurde, o tym nie myślałem.
No ale jak chcesz, to możesz sobie otworzyć.
Dobra, otwieram.
Nie, nie opłaca ci się. O, Tomek Górski.
O.
Tomek Pogórski. Tomek Pogórski. <laughs> Bo wiecie, Tomek.
Cześć, Tomek.
Pogórski. <laughs>
Kurwa, dobrze. Nie.
Co my odpierdolamy?
Gramy w grę.
A, rzeczywiście.
Exon, na jednych drzwiach można wszystkie bomby postawić.
Nie.
<laughs>
Op four has located a bomb.
Nie.
Be ready for
Kabum.
Tak, Kabum.
Tomek.
U kurwa, ale pierdolu.
Ale to było dobre!
O kurwa, drugie.
I shitted in my pants. I am for real.
Mają garaż, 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 garaż.
Piwnica, kurwa, to jest piwnica.
Kurwa, tam jest też garaż!
Do, wieżowiec! Wieżowiec! Ani Domek Górski? Stawiam, że oni zbanują wieżowiec. Wiedziałem, mogliście się mnie... O kurwa. Ja bym Kali zbanował.
A Kali?
A może być.
Bo się przydało też przygotować. Jest.
Brak operatora. Ale dobry operator, nawet go nie widać, widzisz?
O.
Mamy fiuta Muta i nie zablokował.
To. Próbuję.
Pomógłbym ci, ale mam problem Najmana. Ja się właśnie chcę się zastanowić się, jak ty to możliwość.
What? Bro, what are you talking about, man?
No.
Kurwa.
<laughs> Kurwa no.
I'm new to this game.
Dziesiąty level jakoś musiał wbić. Mama mu dała konto.
Synku, ja idę do roboty, ty mi tu wbijaj levele. Postacie, chuju mały. Przydasz mi się wreszcie do czegoś.
Zawsze i wszędzie. Pisie bany będzie.
Kostnica B. No i widzisz, jaki ty jesteś.
Antypiszowy.
Połowicznie agresywny.
Wszyscy agresywnie, Boże, wszystkim brak miłości.
Kurwa, co jest?
Właśnie, w techni- myślisz, że w technikach informatykach jest miłość?
Nie ma żadnych dziewczyn w klasie. Przecież
No właśnie.
No macie kolegów.
Kto woli, ten woli, Exon, nie wnikajmy.
jeszcze te chłopaki były fajne.
<laughs> Kurwa, k- nie, nie! Ja będę miał koszmary po tym, Patryk, naprawdę. Ja się zaczynam bać.
Gdzie on kurwa jest teraz?
Kogo dojeżdżasz?
Exon. Ciebie na pewno nie.
Czemu?
Chętny dostać?
On się nie boi takich pancernych bab.
O kurwa.
Przejebałaś sobie właśnie.
No raz w łeb dostać, nic nowego. I są w tej części drugiej.
W której?
Tutaj.
O. No.
Wiecie, co powie Tomek na, wam na koniec?
Kurwa!